Cześć, strony Creepy Game, witam was w drugiej próbie Royal Rumble widzów. Niestety w poprzedniej rundzie nie zapisałem tego, jestem totalnym idiotą. Nie zapisałem tego Royal Rumble, a zwycięzcą był Leszek. Przepraszam cię, Leszek, serdecznie, jak tego nie wygrasz. Nienawidzę siebie, nie? Nienawidzę siebie. Nie mam czasu, ja jeszcze muszę nagrać Royal Rumble kobiet i to wstawić na dzisiaj. Jezus Chryste, ile ja mam dzisiaj pracy. Ja dziękuję, nie. Zobaczmy wejście number one. Zobaczmy, będę musiał strzelać, nie? Dobra, będziesz cicho? No co? Znowu? Znowu to samo Dream Purple? Co? Drugi raz jest pierwszy. No ja nie wiem, co tu się odwaliło, jak będzie teraz ten, to ja nie wierzę w to, że to jest powtórzone, nie? To jest powtórzone, jak to będzie jeszcze raz, nie? To będzie skamidło totalne. To będzie skamidło totalne. Dobra, nie ma. Ale jest inny wrestler, Błażej! Jakby coś, nie wiem, czy słyszeliście, zwycięzca i walczy z The Fiendem o pas Golden YouTube na WrestleMania 35 Extreme Rules Match, więc mają o czym walczyć. A uczestnicy tego Rumble, dobra, cicho siedź.
And introducing the
Uczestnicy tego Rumble dostają ode mnie YouTube'owe promo. No, naszych kanałów na YouTubie. Więc macie o czym walczyć. Ale clothesline piękny. Przepraszam, Leszek. Zobaczymy, kto będzie numerem trzecim. O, Wojtas teraz. Wcześniej był 18. Piękny Big Boot. Ja oczywiście ja niczego nie ustawiam, jakby coś. Ja nie jestem taki. To nie byłoby zabawy wtedy. Nie, czy już? Serio? Nie, jednak Wojtas i Błażej będą się atakować nawzajem. Wojtas już z finisherem, god damn it. Ale super kick!
A competitor has been eliminated.
Czy Sweet Chin Music, nie wiem, to jest podobne. Ale piękny clothesline. Numer czwarty. Oj, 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 Sensei Władzio. No to już macie ludzie przekichane, nie?
Jak Sensei Władzio jest, to jest. Moje predykcje nie żeby coś, ale ja obstawiam Władzia, Świstaka i Leszka. I MEY FEDERTION. Nie, że ja was nie obstawiam, tylko to są tacy moi wybrani. Nie, żeby coś, nie. Nie, że ja nie chcę, żebyście wy wygrali. Nie, ja nie mówię o tym nic. No Sensei Władzio zostanie wyeliminowany? No nie. Pod Double Deeds, numer 5 Adam. Wejście Goldberga. Ale laguje mi ta gra, Jezus Chryste, no. Gra, ogarnij się, no. No ogarnij się. Chop. Co tu się dzieje, moi drodzy, powiedzcie mi. Numer 5, nie? Fan Creepera, czyli WWE Maniak. I Błażej, czy ten Dream został wyeliminowany. Numer 7. Minecraft Pepe, o! No już dwustało wyeliminowany tak szybko, co? Minecraft Pepe, jak będzie w Federation, to będzie walka roku, nie? Jak mówiłem, zwycięzca walczy z The Fiendem o pas Golden YouTube na WrestleMania. W walce Extreme Rules. Nie wiem, co tu się dzieje. Ale Wojtas i Minecraft Pepe się atakują nawzajem, więc... Assassin, o proszę. Drop kick. Samoan drop. Chop. Zostaw Senseja. Numer 9 Karol. O proszę.
Minecraft Pepe atakuje Wojtasa, to jest coś nowego. Chwila, kto tam jest eliminowany? Czekajcie, bo się pomyliłem. Czekaj, kto to atakuje? Adam chyba Assassina. Nie, to jest Assassin, Boże, ja już się czekaj. Czekaj, control assignment. Muszę sobie pokazać wszystko. Kto wyeliminował kogo? A, to WWE Maniak Adama. Już ósmy człowiek tego Royal Rumble, zobaczmy. Numer 10, NeXero. Piękny uppercut. Co tu się dzieje, nie? Chwila, Assassin atakuje Fana Creepera. Co tu się dzieje, nie? No nikt nie chce być wyrzucony, no dawać. Piękny clothesline. Czy Wojtas zostanie wyeliminowany? Uwaga! Neckbreaker. To niech ktoś cię wyrzuci, no. Oj, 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 czy będzie eliminacja przez NeXero? Sweet Chin Music! I Wojtas eliminuje Assassina. Co tu się dzieje, nie? Elbow drop na Minecraft Pepe przez Senseja Władzio. Jest! Fan Creepera tak wyeliminuje Adama, tak? Dobrze mówię? Tak, dobrze mówię! Wojtas chce wyrzucić Karola, pomaga mu do tego NeXero. To będzie eliminacja, moi drodzy. Nie, nie ma eliminacji.
Piękny leg, ten running, nie, ten. O, NeXero został wyrzucony! Pokaż mnie powtórkę. No, o, czekaj. Ale to było wyrzucenie i teraz ziup i NeXero leży do. Czyli mamy Karola, Wojtasa, Sensei Władzio, Fan Creepera i Minecraft Pepe w tym jednym ringu. Jak będzie MEY Federation, to ja się dziwię. A jest jeszcze taka jedna osoba, która tu jest, nie? Chop. Ale wy atakujecie się nawzajem, Ja po prostu w was czasami nie wierzę, nie? Spear przez Senseja Władzia! Zobaczmy, czy Władzio zostanie wyrzucony, uwaga! To jest chyba numer 11. Tak, pan Wąsacz. Czyli Foxik Pro. Minecraft Pepe, dawaj! Nie, czy Minecraft Pepe zostanie wyrzucony? Oj, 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 Minecraft Pepe został wyrzucony. I Wojtas tak samo!
A competitor has been eliminated.
Czy Fan Creepera to samo? MEY Federation jest, ale za późno. Co jest? Trzy eliminacje pod rząd. Ale teraz MEY Federation was poskłada. Może wyrzuci Karola, nie, jednak nie. Dejman jako numer 13. O proszę. I nie, no Sensei Władzio został wyrzucony, kurde. No nie. Senseju, przepraszam, ale dzisiejsza modlitwa ci nie pomoże. No niestety. Co ja gadam? Dejman zaatakowany przez Karola. Chwila, bro, Derek!
Ja nie wiem, co tu się dzieje, nie? MAITSEREK teraz jest. Ale lagi, Boże Święty. Teraz MEY Federation kontra. Co oni robili, nie? Spinebuster! Przez pana Wąsacza. I Karol został wyrzucony przez Dayman. Dobra. 15 Jung. Czy Young? Nie, Jung chyba. Numer 16, ale nie wiem, co tu się dzieje, nie? Jeśli to będzie tak, to się obrażę. Szymon, okej. Jeszcze Leszka nie było. Ja nie wiem, co się dzieje, nie? Ej, chwila, chwila, czy pan zostanie wyrzucony? Przez Szymona nie. O, Reo. Jak ktoś się nie załapał, no to przepraszam, ale nie ma szansy. W tym razem, może w kolejnym kiedyś zrobimy jeszcze. Kto kogo wyrzuci? Pan Wąsacz wyrzuca Reo. Jeśli tak teraz wchodzi.
A competitor has been eliminated.
No nie wierzę, że obaj zostali. Nie wierzę! Oba zostały piki, ja wiem, co to jest.
Ktoś kogoś wyrzucił łaskawie? Super kick. Teraz Demon atakuje Świstaka i MEY FEDERTION wyrzucony. Przez kogo? MAITSEREK chyba, jak pamiętam. MAITSEREK albo Yung. Nie, MAITSEREK, pamiętam. MAITSEREK, dokładnie. Sorry stary, ale mówiłem wczoraj na ciebie Majsterek, sorry, ale mi się pomyliły S i T, więc mam nadzieję, że się nie obrazisz. Back to back, suplex, teraz Dejman, Dejman, czy będzie to? Świstak się obraca! I Superman Punch! Czy Yung wyrzuci Majsterka? Teraz czas na mojego tatę. Chyba. Jednak jo. Dobra, teraz Yung został wyrzucony. Ej, trzymajcie się czegoś. Dejman, Dejman został wyrzucony. Oj, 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 oj. Uważajcie na cegłę. Nie chodzi o to, że mój tata jest o ciemnej karnacji, tylko chodzi o to, że cegła, to chciałem też zrobić taką ciemną cegłę. Rozumiecie chyba mi, o co chodzi. Nie chciałem taty zrobić jako, że ja jestem rasista. Chciałem po prostu zrobić tak, żeby wyglądało trochę jak cegła. Więc chyba rozumiecie, o co chodzi. Dziękuję. Co tu się dzieje w tym Royal Rumble? Jezu. Super kick kontra i kontra po raz kolejny. Czy cegła wyrzuci? Pana Wąsacza Świstak się dołącza. No ja nie wierzę, nie? Zamiast eliminować siebie, to zeliminujcie kogoś potężnego, no. Świstak. I cegła.pl atakują się. I chwila! Szymon został wyrzucony przez Majcerka. Co to się dzieje, nie? Numer 20, chyba każdy wie, kto to jest. Jak go nie było wcześniej, jeszcze to sam Leszek. Chyba dwóch zapytało mnie o wejście Rhea Mysterio, chyba trzech o Seth Rollinsa, nie dwóch jeszcze raz, no. Dwóch najwyżej. Świstak i Leszek będą się atakować. No, piękny rzut. Tak samo cegła.pl, będę mówił cegła. Bo można. Co się dzieje? Zobaczymy, kto wygra w ogóle, nie? Piękny clothesline.
Super kick. Suplex. Cyk, Cegła.pl będzie miał eliminację. Uwaga, zobaczmy, czy wyrzuci Mindserka. Tak, wyrzuca. Stało trzech. Świstak, Cegła.pl i Leszek. Ale teraz Leszek podnosi cegłę i rzuca nim o matę ringu. To już ostatnich trzech wrestlerów w tym Royal Rumble. Zobaczmy w ogóle, kto będzie. Czy Cegła.pl zostanie wyrzucony raz? Nie, nawet nie przy razie. Kontra. Co tu się dzieje? Dyrydicy dla Świstaku Filipie. Czy Świstak zostanie wyrzucony? Nie, cegła idzie dalej, będzie atakował Leszka, no nie Świstaka. Kolejny niezły rzut, zobaczmy. Czy Świstak zostanie wyrzucony? I Świstak został wyeliminowany. Leszek, walcz, proszę cię, Leszek, walcz! Leszek, uda ci się po raz drugi. A jak nie, to będziesz walczył w Triple Threat meczu o pas Golden YouTube. Piękny clothesline, bo chodzi o to, że Leszek dam ci w nagrodę walkę z The Fiendem i jak Cegła wygra, to masz Triple Threat, oto Elimination Match. Leszek, dawaj, dawaj, nie poddawaj się, nie! No nie wierzę, no nie! Ja! Ale Leszek walczył! Ale dobra, czyli będziemy mieli... Dobra, nie zróbmy, że będzie one-on-one match. Cegła kontra Leszek, nie? To będzie walka. Extreme Rules jeszcze, nie? Mój tata wygrał. Z jakim cudem, nie? To już nagrywam z 40 minut, nie? Te dwa Rumble. Nawet sobie mieć w piątej, więc wiem, jaka będzie walka. Dziękuję wam za oglądanie, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Trzymajcie się i cześć.